Drogę do Euro dwa tysiące szesnaście czas zacząć. Witamy Państwa serdecznie z południa Portugalii. Estadio Algarve.
Jeszcze.
Grosicki, lewa noga i gol! jeden do zera dla Polski, to jest premierowy gol!
Kamila.
Milik. Milik do Grosickiego, szansa, Grosicki przełożył.
Brawo, brawo.
Grosicki, tak! dwa do zera, Kamil Grosicki! Wawrzyniak do Lewandowskiego, trzy zero.
No właśnie tak to miało wszystko wyglądać.
Lewandowski do Rybusa, Rybus, Lewandowski, pole karne, cztery zero. Robert Lewandowski.
Reprezentacji Polski, Klich.
Szukała! Ależ tam wyszedł w powietrze stoper Stieły, no on świetnie czuje się środkowej.
Rękawiczki w okolicy linii
Robert Lewandowski na pełnej szybkości wyprzedził Cipolinę. Lewandowski, tak to się robi. Brawo Robert.
Filip Starzyński.
Lewandowski, Lewandowski, pole karne, Lewandowski siedem. Ten pierwszy krok, on czasami jest najtrudniejszy. Dzisiaj no trudny był tylko w tej pierwszej połowie. Czy ci, którzy wychodzą, to są właśnie ci, którzy dzisiaj dokonają rzeczy niezwykłej. Walka o pozycję, Kroos, Hummels.
O, tak.
Jeszcze szansa, Szczęsny, Kroos, Bellarabi, Bellarabi spalony.
Tak, spalony był ewidentnie.
Widzimy indywidualnie, dośrodkowanie Kroosa. Zamieszanie, wysoko złapali Niemcy, teraz wrzutka, szansa, Neuer! Ruszył Rüdiger, Götze, ależ blisko, Schürrle, Müller, piłka do Müllera, Müller, Müller, obok bramki na nasze szczęście, pole karne, Bellarabi Szczęsny,
Szybciej doskok.
Ny.
Bellarabi, Götze, pole karne, Götze, Götze, Szczęsny, brawo! W polu karnym Milik, Lewandowski i gol!
O.
I gol! Arkadiusz Milik! jeden do zera dla biało-czerwonych w pięćdziesiątej Bellarabi, ależ huknął kapitalnie Szczęsny! Jędrzejczyk, tymczasem Niemcy, Podolski, ależ atakami, Schürrle, zły wybór, wraca po lewej nogi, złamał, e, trafił w Müllera, szansa, Szczęsny!
Pod takimi Piszek.
Lewandowski, jest szansa, Mila, gol! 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 Polska dwa! Niemcy zero! Koniec! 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 Wygrywamy z mistrzami świata! dwa do zera! Halo, halo, czy to będzie kolejna wielka noc polskiego futbolu? Stadion Narodowy!
Teraz niedokładnie
Dokładnie Szkoci, Lewandowski.
Sobota. Sobota w kierunku Milika. Katon, błąd Szkotów i gol! I gol! jeden do zera dla biało-czerwonych! Niebezpieczne, dobre zagranie do Ani. Ania! I niestety, niestety jeden do jednego. Bramkowego Szkoci, Grosicki.
Szukaj prawej, tak.
Lewandowski. Lewandowski, ależ pięknie uderzył. Przekrzyczeni przez kibiców reprezentacji Polski. Okazja! Strachana. Jest dośrodkowanie, błąd i niestety. Ależ katastrofalnie to przykryli się w naszym polu.
Nie ma co spieszyć i
Gdzieś tam strzeliwać jeszcze tych piłek w pole karne. Milik, gol! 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 Arkadiusz Milik! Kapitalnie rozegrał Mila, prostopadle, okazja Grosicki! Słupek, ależ Mila! Mamy punkt, mamy punkt, który myślę, że trzeba dziś przyjąć z szacunkiem.
Przyjąć z pokorą.
Piątek, czternasty dzień listopada dwa tysiące czternastego roku. Witamy ze stadionu Borisa Milika.
do
Czwórka biało-czerwonych tej akcji. Milik! Grosicki przed szesnastką. Grosicki i Loria broni.
Ananidze.
Zamieszanie nieprawdopodobne. Jeszcze nie koniec, ależ mamy szczęście.
Bardzo rozsądnie.
Lewandowski do Piszczka. Piszczek podrywa. Mila, Loria wyszedł z bramki. Gol! jeden do zera! Prowadzimy Kamil Glik, Tuski, Lewandowski, Loria broni!
Mączyński.
Ależ ładne przyjęcie Lewandowskiego. I ruszamy z kolejną akcją.
Jego.
Lewandowski, pole karne. Lewandowski wykłada. Rybus, zamieszanie i gol! dwa do zera! Mamy piłkę, Milik. Jeszcze Mila! trzy zero! trzy zero! Rok w eliminacjach. Wspaniała jesień Polaków. Teraz Lewandowski. Jeszcze jedna akcja. Gol! cztery! cztery zero! No my zatańczyliśmy z Gruzinami, a my szczęśliwi. Żegnamy się z Tbilisi. Dublin, Irlandia. Tutaj Polacy będą szukać zjazdu na autostradę prosto do Francji. Będziemy szukać kolejnego zwycięstwa.
Brady.
Teraz błąd, Rybus. Zabrał się Peszko, gol! Gol! Sławomir Peszko! Zagranie do Waltersa, jeszcze wrzutka, pole karne. A i położeni przez McGeady'ego dwaj nasi piłkarze. No mamy Brady, Fabiański w naszym polu karnym.
Całą drużyną.
Tylko przed szesnastką McCarthy. Niestety, niestety w doliczonym czasie gry Irlandia wyrównuje. Koniec meczu. Byliśmy bardzo blisko. To jest arena dzisiejszych zmagań. Reprezentacja Polski gra szósty już mecz w eliminacjach piłkarskich Mistrzostw Europy. Milik Grosicki na polu karnym. Piszczek. Szansa. I pole karne. Grosicki.
Grosicki do Lewandowskiego, Lewandowski, tak, nie!
Piłki teraz.
Krychowiak do Lewandowskiego, szansa, Lewandowski, pole karne, Lewandowski, pusta bramka, nie ma! Dlaczego tego nie trafili? Szukała do rozegrania, Milik! Padłe zagranie do Grosickiego, Grosicki, Peszko, Loria, Lewandowski, gdzie jest Robert? Loria, koniec! Lewandowski, Lewandowski! Naszych piłkarzach indywidualnie Mączyński przekazał piłkę Milikowi, ale gol!
Jest!
Ale gol! Ale gol! Milikowski do Grosickiego, Grosicki nie ma! Widzę jeszcze Nawalowski, poprzeczka! Trochę miejsca, Milik, Milik, Lewandowski, jest! Jest! Jest!
Punktów innym drużynom. Zobaczmy.
Piszczek do Błaszczykowskiego, Błaszczykowski, Lewandowski, gol!
I gol!
Robert Lewandowski!
Wyrównać, ale to my strzelamy trzy bramki, a może cztery!
Uwaga, Lewandowski!
Lewy!
Gol! Gol!
Gol!
Gol! Gol cztery zero! Polska, Gruzja, tak jak w Tbilisi, tak w Warszawie, cztery zero!
Nic dwa razy się nie zdarza. Czy aby na pewno, a może jednak, a może tego wieczoru, a może na tym stadionie. Małe zagranie, pole karne, jeszcze zgranie Bellarabi, zamieszanie. Przerzutem teraz yy, doskonale to rozegrali, pusta bramka i niestety przegrywamy zero do jednego. Ale teraz pięknie Miller, ostry kąt, pusta bramka.
Trzymają piłkę.
Blokuje piłkę w okolicach pola karnego, Grosicki! Mario Götze, pole karne, Götze, niestety. No, Milik wypatrzył Grosickiego. E, ładne przyjęcie, Grosicki, Lewandowski i gol! Ależ piękna ta akcja!
Gdzie
Wytargał piłkę Krychowiak, gdzie podawał Milik. Uwaga, Lewandowski! Ależ Rybus! Obok bramki. Krychowiak, świetne zagranie, Grosicki! Krychowiak. Jest okazja, Mączyński! No jest! Znowu Niemcy. Ależ Götze ma okazję, słupek nas ratuje. Ma trochę miejsca Müller, kapitalny Fabiański, ale niestety jeden trzy. Przegrywamy. Teraz Kroos i Fabiański. Czeka na Gündogana, Gündogan. Łukasz Fabiański. I w tym momencie ostatni gwizdek arbitra. Przegrywamy z reprezentacją Mistrzów Świata.
Siódmy dzień września dwa tysiące piętnastego roku, Stadion Narodowy w Warszawie. Reprezentacje Gibraltaru i Polski.
Lewandowski. Lewandowski
Zdołał dośrodkować i gol! Kamil Grosicki.
Reprezentacja Gibraltaru, niewiele brakowało, wyszedłby Lewandowski,
Jest Grosicki, ale się zabawił! Ale się zabawił! Lewandowski, tak! Jest!
Milika.
Milik, Perez. Jeszcze Milik, Lewandowski, cztery, tak!
Stanął w linii podania Krychowiak, jest szansa Milika,
Milik, tak, tak, tak!
Błaszczykowski.
Błaszczykowski sześć zero!
Grosicki, Milik, ale to pięknie kończy! Milik, Grosicki, gol! Tak, tak, tak! Jest prawie fragmenty. Sebastian Mila, a tymczasem Gibraltar nie dał rady już Fabiański. Jest gol! Jest gol dla Gibraltaru. O to chodziło w tym spotkaniu. Zdobyć trzy punkty, strzelić mnóstwo goli.
piętnaście dwadzieścia tysięcy Polaków dzisiaj tutaj w Glasgow jest i będzie kibicować biało-czerwonym. Wystartował Lewandowski, do niego piłka, nie ma spalonego, Lewandowski, okazja, gol! Gol! Jeden Ritchie, Fletcher, brawo Fabiański!
Jest Sytuację.
Jest Błaszczykowski, pole karne, Błaszczykowski obok, ależ było blisko! Ważnie drybluje, Ritchie, ale gol! Musimy naprawdę uważać.